Jest tutaj taka zakładka jak zdalny wyświetlacz. Czyli w settingach sieci zdalny wyświetlacz jest zakładeczka i w tej chwili jest do dołu. Nie działa. Więc tak, robimy dwie rzeczy. Włączamy zdalny wyświetlacz, oczywiste, i wpisujemy hasło. I tu jest duży problem. Hasło musi mieć osiem znaków, dużą, małą literę, cyfrę i znaki specjalne. Czyli jest mega skomplikowany. Enter. Nie zmienia się liczba gwiazdek, jak to w hasie. I co? F cztery, zastosuj zmiany i podłącz. Ze strony Real V N C pobieram klienta. Klient jest darmowy, on jest freeware'owy. E, płatny jest tylko serwer. Jeżeli chcielibyście używać tego jak, nie wiem, jak TeamViewera, to musicie zapłacić licencję, ale sam klient do oglądania czegoś, co już jest transmitowane, jest za darmo. I prośba o wpisanie hasła. Więc teraz wszystko jest. I ja sobie od razu wybieram wysoką jakość view only i jestem w domu, mam pierwszą maszynę. I w ten sam sposób mogę teraz sobie poukładać inne ikonki, jedna obok drugiej, albo walnąć po prostu full screena i widzieć potencjalnie wszystko.
Można dwie obok siebie wyświetlić.
Pewka, no to patrzcie panowie, ta miała dziewięćdziesiątkę, nie? Numer. Łączę się z dziewięćdziesiątką, potwierdzam, wpisuję hasło i jest.
Screen numer dwa.
I tutaj tak samo, view only, high. Ja od razu zmieniam na high, bo inaczej zdarza mu się robić brzydkie kolory, tracić rozdzielczość i tak dalej. No to co, mamy dwie. A żeby potwierdzić, że działa, to już zmieniam okno na jednej i na drugiej. I są dwa inne okna. Zobaczmy, bo może się okazać, że na komórce też to zrobię, nie? Continue.
Wszystko działa.
I mam jeszcze waszą maszynę na komórce w tym samym czasie, co tam, ale ten się rozłączył, bo dostał sygnał z innego urządzenia. No ale to już normalne działanie.